Dzień dobry moi drodzy, z tej strony Edyta, VeganTV, Zakręcony wege obiad. Jeśli mnie nie znacie, jestem właścicielką wegańskiego cateringu i autorką książek kucharskich. Dzisiaj przygotujemy obiad z resztek. Jest poniedziałek, nie każdy miał czas wcześniej zrobić zakupy, różne rzeczy zostają. Ja przygotowywałam dla klientów akurat gołąbki, został mi więc kawałek kapusty. Do tego oczywiście możecie użyć kapusty po prostu świeżej. Tak naprawdę wystarczy kawałek. Nawet to będzie chyba za dużo. Wszystkiego będzie po trochu. Cukinia, kapusta, bakłażan, pół papryki, cebula, batat. Mam do tego też soczewicę, śmietanę. Coś z tego zrobimy pysznego. Zaczniemy oczywiście od przygotowania. Można dla koloru dać czerwoną paprykę. Przygotuję najpierw warzywa. Bakłażan akurat marmurkowy, ale może być zwykły bakłażan. O dziwo, ten u mnie jest tańszy. Wystarczyłaby nawet połowa. Może drugą połowę wykorzystam na co innego. Najpierw naszykuję warzywa. To jest obiad na dwie osoby, więc aż tak dużo nie potrzebuję. Ładnie by wyglądała czerwona papryka, ale ja mam akurat żółtą. No jeszcze coś zielonego. Może być też zielona cukinia na przykład. Znalazła się i zielona cukinia. Z wczorajszego live'a trochę zostało.
Więc też ją wykorzystam. Pięknie. To będzie taki warzywny miszmasz. Zaczynamy więc od rozgrzania garnka, tłuszczu i za paręnaście minut obiad gotowy. Bakłażan, tymianek. Wrzucę od razu kapustę. W tym garnku może się szybko przypalić. Słuchajcie, od razu dodaję śmietankę, bo ona nie jest kwaśna. I zaraz też dodam wody. Można dodać czosnek, trochę wody. To ma być naprawdę szybkie danie, wykorzystujące to, co jest w domu. Na początek zależy nam, żeby bakłażan i kapusta zmiękły. Kapusta była już podgotowana, no bo to jest kapusta z gołąbków. Jeśli będzie surowa, to możecie ją wrzucić pierwszą. Przykryję na chwilę. Batat mięknie w miarę szybko. O cukinię, paprykę to się w ogóle nie martwię. A soczewica jest ugotowana. Więc teraz kwestia tylko tego, aż to się zagotuje. Możemy dodawać batata. Jest w grubszych kawałkach. Możecie też dodać ziemniaka. Fajnie pachnie. Odrobinę czosnku granulowanego dodam. To jest taka potrawa na szybko. Co jest w lodówce, to wrzucam. Po prostu danie jednogarnkowe, gulaszowe. Dodaję ugotowaną soczewicę. To wszystko traktujcie jako inspirację. Na pewno jeszcze musi się gotować. Dodam paprykę, a cukinię na sam koniec. Dodaję trochę przypraw, paprykę wędzoną, curry, Oczywiście możecie dodać takie, jakie lubicie. Szczyptę soli, bo jest mało słone. Wrzucę już cukinię i niech się dusi. Wszystko razem. Gotujemy do miękkości wszystkich warzyw i zjadamy ze smakiem, tak jak lubicie. Ja to bym zjadła już samo, jeśli chcecie, można zjeść to ewentualnie z ryżem, jakaś surówka do tego. Sprawdźmy, czy jest dobrze już przyprawione. Można też dodać do tego na przykład kwaśnego pomidora. Jeszcze trochę natki pietruszki. Można zostawić do udekorowania. Obiad gotowy w kilkanaście minut. Obiad z resztek. Pyszny, smaczny.
Smaczny. Smaczny, smaczny.
Jeśli potrzebujecie, dodajcie sobie ryżu do niego, jakąś surówkę. Mnie to wystarczy już, bo i tak będę świeże warzywa jadła.
Mi nie potrzeba wszystko jest. Jest soczewica.
Dajcie znać, jak Wam się podoba ten przepis. Zaobserwujcie mnie. Możecie zamówić książkę z autografem ode mnie ze strony. Jeśli chcecie, oczywiście możecie też zamówić sobie zestaw na spróbowanie. Dzięki, do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!